Cześć, witam was bardzo serdecznie. Oczywiście kolejny fantastyczny odcineczek was czeka, bo jak wiecie, ten kanał jest najlepszym kanałem pod słońcem, a nie przedłużając, lecimy właśnie do kolejnej pięknej serii, czyli dzisiaj sobie losuję właśnie tutaj z operacji Overpass, z racji, że też właśnie wyszła i od nowa została dodana mapa Overpass do map turniejowych, to postanowiłem sobie otworzyć takie oto piękne skrzyneczki, dokładnie 5. I zagrać tymi brońmi, które mi wypadną. Dobra, to mi się podoba. Jakiś pistol by się przydał. Pistolecik poproszę. Negevik, okej. Jeszcze 3. Dobra, mamy 5-7, ale jeszcze jakiś pistolecik po stronie Terro, żebym mógł jakkolwiek w ogóle grać. Okej, MP piąteczka, no dobra i ostatni. Proszę, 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 proszę. No dobra, uznajmy, że to był remisik. Jeszcze jedną bonusową dla was, widzowie, patrzcie to. I leci coś konkretnego, będzie 6. Galil. A tam, jeszcze ostatni szybki bonusik, nie? Specjalnie dla was, widzowie. Polecimy. No i mamy, dobra, i mamy gloczka, dobra. Także troszkę tego zużyłem. Wejść w wyposażenie. Troszkę tutaj pozmieniać, a więc tak, dodamy sobie to, dodamy sobie Negeva, dodamy sobie M4 i dodamy sobie 5-7, zapetkę uznajmy. I to samo po stronie TT. No i dobra, i takim oto ekwipunkiem to ja mogę grać, a więc przechodzimy sobie teraz szybko do mapy turniejowej.
Halo?
Dobra, zaczynamy sobie teraz, widzowie, od pistoletówki i pamiętajcie, trzeba tutaj na pewniaczka wylecieć, więc ja sobie od razu polecę tutaj z Nejdzikiem i 5-7.
Halo?
Polecę sobie tutaj oczywiście na... A to ci niedobruchy. Obrażają tutaj kolegów. Okej. Też szybki wjazd B. Dobra, moi popadali tak naprawdę.
Po lewej młody jak coś.
No, bez opcji. Byli już ze wszystkich stron.
Dawaj.
Mogą liczyć tylko na jakiegoś hedzika, żeby jednego wyjąć, nie? Jezu, ale ja ogólnie bardzo lubię tą mapkę, znaczy lubiłem Overpassa. Ojejej, niestety nie wyszło, tak jakbym chciał. To oczywiście na jakiegoś kolegę ze wschodu. Cały team jakichś Rusków. Bądź Ukraińców, jeden pies to dla mnie tak naprawdę. No więc cóż, tak to jest, że raz się przegrywa. Teraz i tak graliśmy eko, więc w sumie się niczego więcej nie spodziewałem. Ale miło byłoby na fullu akurat ich tutaj stłamsić.
Proszę bardzo, proszę bardzo, jak tutaj ładnie mu siedzi. Montażysta się stara. A wy też możecie, widzowie, się postarać i dać łapeczkę w górę, nie? <laughs> Lecę na moją ulubioną stronę mapy, czyli polecimy sobie tutaj longa na A. To była pozycja, na której uwielbiałem grać. Jeszcze za czasów dawnego Overpassa, a w sumie ten jest praktycznie identyczny, nawet nie wiem, czy cokolwiek tutaj się pozmieniało. Może lekko grafika, ale też bym nie powiedział. Dobra. Jeden zginął, jeszcze jeden tutaj jest, bo go słyszałem. Dobra, mamy to. Kurczę, no nie byłem już w stanie. Myślałem, że jeszcze zdążę uciec. Ciekawe, czy moi to w ogóle wygrają. Dobra, najsik. Nie wiem jak ostatni, ale też ostatni chyba powinien mieć loła, z tego co kojarzę. Mają pakę. Nie wiem, co tamten teoretycznie kombinuje. I co mój gra, ale dobrze, że zabił. To się liczy. Dobra, oni teraz powinni przegrać eko. Ja sobie zagram coś takiego, żeby jeszcze pofragować sobie trochę. Wait, jakie ja miałem tam bronię? A, jeszcze Negewa miałem, dobra.
B one.
Jest tu. Acz, no. Mogę w sumie bardziej przy ścianie zagrać. No niestety.
Okay.
Rozegrali nas znowu. Let me go B. Dobra. Oni mać, nie blokuj mnie, synu. Patrzcie, gnojka. Dobra, jeden już nie żyje. Szybka zmiana pozycji. Jakby mój mnie nie zablokował, to miałbym jeszcze lepszą pozycję, nie? Zajętą. A tak, to tak naprawdę nie wiadomo, czego można się spodziewać. Czy już przeciwnik właśnie nie jest na nas tak naprawdę wcelowany. No i moi mnie jeszcze palą. Standardowa zagrywka. O kurde. A wódka gdzieś u góry. O, nasz jeszcze z nożyka zabił ładnie, ładnie. A mi co zostało? Mi zostało jeszcze do zabicia teoretycznie z MP. Co nie powinno być jakoś bardzo ciężko. Oni teraz powinni grać eko, bo grali forsika, z tego co kojarzę. Także teraz zagrałem eko, to sobie dokupiłem teoretycznie kask. Chociaż normalnie bym tego nie kupował, ze względu na to, że no jeżeli w enemy mają kałaszka, no to ten kask mi nic nie daje. A teraz niestety miał chłop kałacha i myślałem, że gra jednak mimo wszystko eko. A tutaj widzę, że niektórzy zachowali sobie ekonomię, no tak. W sumie czego mogą się spodziewać po randomowym meczu, no nie oszukujmy się. Raczej tutaj gracze nie trzymają się jakkolwiek ekonomii i współgrania ze sobą, no ale To mnie mało w sumie interesuje, ważne, że nasi zabijają. Widzi, widzi, widzi. No nie wiem, no nie jest upośledzony. Jeszcze jeden był od tej samej pozycji. Najsik. Okay.
I think.
I have the bomb. O kurde, był tutaj skampiony po lewo, dobra. Tego to akurat się nie spodziewałem. No dobra, dobrze, że ten chociaż pozabijał. Znaczy pozabijał, jednego zabił póki co. Tylko uważaj, bo nie wiadomo, gdzie jest drugi przeciwnik, znaczy ostatni przeciwnik. A wiesz, że możesz porozbijać sobie te balony? Rozbij balona dla widza. Balun. Skitraj się w sumie na placu zabaw, albo pójdź się pobaw. Pohuśtaj się na huśtawce, nie wiem, zjedź sobie ze zjeżdżalni. Masz czas. Ja na twoim miejscu bym zjechał sobie ze zjeżdżalni. O, zagraj w klasy. Plecy masz, plecy masz!
Kurwa.
<laughs> Zagraj w klasy!
Thank you, purple. Go play, kurwa. Słuchaj następnym razem młodego, to wygrasz. Taktyki młodego, jak zwykle.
No i co?
Idź.
Słyszałeś gościa na plecach, wystarczyło się obrócić.
Usłyszałem, ale myślałem, że on mi plecy będzie robić skosy. I takie mówię, o, na blisko jest.
No nie, no przecież słyszałeś, że był ciutkę dalej.
Ej. No, ale usłyszałem, myślałem, nie, ja usłyszałem, że był nieco bliżej. Ej, Boże. O Jezus, co jest? Na A są. B.
Wiem. Wiem, tyle to wiem.
Ej, mi się myli cały czas B z A. Kurde. Zawsze się gra na bombsite B.
No easy. Dobra, więc lecimy, lecimy, no i cóż. O, nie wiedziałem, że to jest restauracja u góry. Patrzcie na to. Czekajcie, da się tutaj jakoś wyjść, żeby
Ała, ale ręce, kurde, kostkę połamał.
Nice, nice.
lepiej to zobaczyć? Co tam jest?
Very smart.
Thank you.
Co to za restauracja? Jaka to nazwa jest? Kurczę. Dobra, mniejsza, ale co do moich, bo tam na B padają. W wolnej chwili muszę się dowiedzieć, co to za nazwa restauracji.
B, B, B.
So.
Pisaj.
Busta ci daj, busta ci daj, chodź tu do mnie. Wyskakuj.
A kurde, dobra. Uważaj.
Patrzcie na to, jaki piękny najdzik.
Short, short low, short low. Last.
Dobra, on się tam spali.
Off connector, off connector. Blue. You fucking retard.
Sorry.
Jeju to.
Let's stop playing this map.
Look at your stat, yellow.
No.
And next to be talking.
Dalej, szmato, kurwa.
Typowy Polaczek, typowy Polaczek, patrzcie, będzie na odcinku, będzie na odcineczku, ale patrzcie, patrzcie na Polaczka, jak się stiltował. Jeju, jeju. Typical Polish kid.
Odeję, powiedz mi, gdzie jest, to jest short, nie? Tam, gdzie się patrzysz teraz.
Tak.
Dobra.
Widzisz, jaki Polaczek spłakany? Patrz, jak się spłakał, biedny. 4-7, ale on będzie coś do nas gadał. To jest typowy syndrom Polaczka. No i widzowie, mamy na odcinku. Zapamiętajcie jego nick. Miecz plony, kurwa.
Dobra.
Nie no, teraz to się uśmiałem, naprawdę. Ej, ale napiszcie, widzowie, ile wy razy graliście z takim typowym Polaczkiem, nie? Ziomeczek nic ci nie powie po angielsku, bo jest po prostu tępym idiotą, nie? On do szkoły chodził tylko po to, żeby mieć... Czekajcie. Słyszę tutaj przeciwników. Szybki wjazd, zaraz dokończę. Oj, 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 oj. To jest typowy Polaczek, wiecie, on do szkoły chodził tylko po to, żeby tak naprawdę do niego się rodzice nie doczepili. Na lekcji pewnie sobie spał.
I.
Typical, typical. Nic ci nie powie ani słówka po angielsku, ale po polsku to ciebie zwyzywa w takim meczu i będzie udawał, że tak naprawdę umie grać, a nie umie grać, bo skoro ja nie grając mam lepsze statystyki od takiego raka i biję sobie konia do niego, gra właśnie tak jak tutaj, teraz pokazuję, no to sorry, ale dla mnie to akurat jest śmieszne, że taki typ się jeszcze wypowiada i będzie ciebie wyzywał, nie? Ile wy razy mieliście takiego typowego idiotę z Polski w meczyku, także napiszcie mi, widzowie, w komentarzu, a ja wam przypnę oczywiście serduszko, nie? No niesamowite, nawet ja, kurde, stary dziadzio się uśmiałem, nie? Na widok takiego chłyska.
O, to mi wyszedł fleszyk. To był taktyczny flash jak coś. Możecie się go nauczyć, nie? Dobra. Niestety z jakiegoś dziadostwa gra na daleko. Co tam mi napisał? Ua. Tutaj nasz pan z czaszką ładnie klika. Tylko nie wiem, co nasz robi. Ty, dobrze, że nagrałem tego SpongeBoba Ninja. Ale kaskader, nie? No dobra.
Okej.
8-4, przyjemny wynik. Ja ogólnie w pewnym momencie się troszkę wybiłem z rytmu. No to tylko dlatego, że mnie rozbawiła sytuacja związana właśnie z naszym kolegą z Polski, bo nie tylko koledzy ze wschodu bywają toksyczni, ale też i właśnie my, kochani, i wyzywamy wszystkich dookoła. Nieważne, czy gramy dobrze, czy gramy źle, i tak sobie powyzywamy, nie? Taka już natura. Oczywiście nie mówię tutaj o wszystkich, bo ja osobiście trafiłem dwa razy tylko na takich przegrywów, którzy potrafili wyzywać i akurat pochodzili z Polski. W innych przypadkach dosyć często trafiałem akurat na ogarniętych Polaków, którzy i dawali info po angielsku. Też nie byli toksyczni względem innych nacji, innych tak naprawdę narodowości, nieważne czy to były wschodnie czy zachodnie nacje. Raczej stosunkowo dobrze się zachowywali, więc z takimi ludźmi akurat chce się grać. Gorzej jest akurat właśnie z takimi typowymi toksykami, nie? Którzy wejdą, powyzywają ciebie, wyjdą, nic tak naprawdę nie wniosą do tej rozgrywki, ale będą udawali, że są git, nie?
Good job, neighbors. Tak.
Że są najlepsi.
Mojego sąsiada.
No, a wracając. Przechodzimy dalej do pięknej, jakże i znakomitej rozgryweczki na mapie The Overpass. Patrzcie to, teraz wam pokażę szybką taktyczkę. Zlatujemy sobie tutaj, pyk, na drabinie. Zeskok.
Ur.
Shifcik. Jednak shift nie będzie mi potrzebny, bo mój mnie już zdradził, więc tutaj trzeba szybko wychodzić. Patrzę, czy na sajcie nikogo nie ma, tu, tu, tu. No oczywiście ja musiałem oberwać, nie? Dobra. Mojego zabiją. Przypilnuję tutaj wyjścia.
Last
Okej.
Młody.
Spoko, spoko.
To jest fake. Fake na stówę. To był fake. Kurde. To nie był fake.
What are you doing?
A jednak to nie był fake.
Znowu byłby na odcinku <laughs> klip.
Byłby, ale nie będzie.
O nie, ja mam pakę. O nie, dobrze.
Dobra, patrzmy, czy tutaj nam ktoś nie wychodzi z longa. A nikt nie wychodzi. W miarę wysoko celownik sobie trzymam. Tak, żeby od razu celować w jakiegoś siedzika. Tam już jest nasz. To było tylko tak na sprawdzenie.
A clear. Mid.
Dobra, szybki plant.
Last mid, last mid. Wait, let me get.
Dobra, najsik. Patrzcie, chcę tutaj chłopaczek dogonić, nie? Ale ja mu nie pozwolę mnie dogonić. Nawet jak nie mogę grać, wiecie, z kałaszka, nie mam pewnego ekwipunku, to i tak nie pozwolę takiemu, wiecie, dzieciaczkowi mnie dogonić, bo on później mi będzie pisał, że a, łatwo coś tam, coś tam, nie?
Się mnie oszukali.
Że look at sad. Ja wiem, bo on teraz tylko na to czeka, ale spokojnie. Widzowie, tutaj lecimy do odciny, nie pozwolimy temu Polaczkowi się cieszyć. I pod koniec znowu go wkurwimy i powiemy, żeby zobaczył na swoje statystyki. Chłopaczek. Znaczy póki co. Okej. Dobra. Lota, lota, na to B, na to B.
One con. Heaven, heaven.
Dobra, dawaj poda, dawaj poda.
No kur...
Kur. Jest już na blisko, nie no. Za dużo, za dużo. Za dużo kombinowania z mojej strony, sorry.
Ja pierdolę.
No ale to też wina tego, że tak naprawdę nie wychodzimy razem, tylko wychodzimy każdy pojedynczo, nie?
To spoko, nic się nie dzieje.
Aha, świetne. Świetnie, świetnie. Dobra, jeden leży. Jeszcze jeden gdzieś tutaj chyba był. A, dobra, też jest martwy. Dobra, na daleko jest.
Ostatnio prawdopodobnie jest gdzieś pod B. Dziwne, że w tamtym miejscu nie mógł splantować. Słyszy, skąd idą kroki. I wychodzi pod chłopa, który tak naprawdę mu tupie z tej strony. Jeszcze przeładowywuje broń w takim momencie. Na szczęście ten Polaczek cokolwiek teraz ugrał, więc to też jest plusik, nie? Gra za WP, uważa siebie za kolejnego KNS-a, no ale raczej nie aspiruje do miana najlepszego snajpera. Oddał łatwy strzał. W sumie każdy by raczej taki oddał, chociaż ja ostatnio nie oddałem dwóch ładnych, łatwych strzałów tak naprawdę.
O nie, przerwa. Dobrze, porozmawiajmy o polityce.
Nie no, co ty. No kurwa, wypierdalaj!
Kurde. O nie, ja podniosłem pakę.
Patrzcie to, szybki najdzik.
One elevator. One ramp.
What?
Dobra, już miałem plecy. Bez opcji.
Dobra, miałem ping. Dlatego chłop mnie nie zabił.
No i tak właśnie, widzowie, lecimy, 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 nie śpimy, niczym się nie przejmujemy. Polaczek jest jeszcze za nami, także nie możemy mu pozwolić nas przegonić. Tutaj jest szybki raszyk B, no i może być.
Heaven, heaven. Short. Ramp, ramp.
Let me ace, let me ace.
Last ramp.
O ty kurwa.
Oh my goodness.
Jebany zdążył na sekundę, nie?
<laughs>
Kurwa. I mój plan z tym, żeby nas nie dogonił, się nie powiódł. Dobra. Nie trzeba na pewniaka, on gra cały czas to samo.
Ja pier...
Molly, molly, molly. Why is bomb B?
Aha, my straciliśmy bombę.
Okej.
O kurz.
Tego najda to się akurat nie spodziewałem. No i dobra, jak to wygląda? No i jest pod nami, no i elegancja, Francja, Dawidy bankowe.
No nie zdążę mnie wyprzedzić. Ten chłop też.
No, także jest gitara, jest wszystko tak, jak powinno być.
Nie czuje się dumny. Nagroda! Cotygodniowa.
O, to dobrze, dobrze.
Wygra jeden mecz, by poznać swoją rangę. Nice.
A więc to by było na tyle. Ten odcinek miał swoje niektóre wady, jak na przykład ten rage pewnego Polaczka.
Sprawdzimy. Co mogę wybrać? Skrzynia rewolucji.
Wacik, Wacik, cii, cii, cii. Albo się zmutuj na chwilę. A więc wracając, ten mecz, widzowie, i odcineczek miał pewne swoje wady. Oczywiście wadą na pewno była toksyczność w moim teamie i obrażanie tutaj pewnej grupy rasowej, co nie powinno mieć oczywiście miejsca i nie popieramy takiego czynu. A kolejna kwestia i kolejny minus, który też się akurat wydarzył, to był rage pewnego jegomościa z Polski, który stwierdził, że nie będzie się ograniczał w słowach i nas wyzywa łaciną po polsku. Jeżeli powiedzieć chociaż dwa, trzy konkretne zdania po angielsku. I to w szczególności wtedy, kiedy zamykał tabelę. Wiadomo, później dogonił, ale dogonił tak. Ziomka, który, znaczy mnie, ziomka, który nie gra praktycznie w CS-a i wchodzi tylko, żeby nagrać sobie odcineczek for fun. Jego montażystę, który też praktycznie nie gra w CS-a, tylko to co ze mną. I ludzi, którzy pewnie grają, więc to jest taki typowy Polaczek. I cóż, to by było na tyle. Ja oczywiście was żegnam, bo też było dużo pozytywów, jak zresztą zobaczycie na odcinku, a raczej już zobaczyliście, no bo to jest oczywiście końcóweczka. Także też było dużo pozytywów, dużo fajnych, ciekawych zwrotów akcji. No a jeżeli chcecie oczywiście więcej tego typu filmów, no to zapraszam do sekcji komentarzy i napiszcie komentarzyk, tak, chcemy więcej takich filmów, oczywiście otwieraj więcej skrzyneczek, więcej operacji, kupuj, tryharduj tutaj w CSK, my tego chcemy, my na to liczymy, a ja oczywiście postaram się dla was to zrobić, także nie przedłużając, żegnam was oczywiście bardzo serdecznie, moje kotki tęczowe, malinowe i agrestowe, więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i do następnego. Hej, hej!